Witam serdecznie na moim kanale. W tym odcinku postanowiłem odpowiedzieć na pytanie, ile w przybliżeniu kosztuje produkcja jakiejś gry. Najbardziej zbliżoną taką grą, która przychodzi mi na myśl, której możemy obliczyć mniej więcej, ile kosztuje produkcja, no to jest Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Dlaczego? Dlatego, że tam studio właśnie zatrudnia w okolicach stu pracowników i my tutaj wyjdziemy z takiego założenia, że chcemy założyć studio, powiedzmy, my byśmy chcieli założyć studio, które będzie powiedzmy miało stu pracowników, tak, mniej więcej, i chcielibyśmy stworzyć sobie taką grę jak na przykład Clair Obscura, powiedzmy w dwa lata. Więc jaki to byłby koszt stworzenia takiego studia? No to pierwsze, co musimy wziąć sobie pod uwagę, no to oczywiście zatrudnienie pracowników. Jeżeli założymy sobie firmę w Polsce, która będzie chciała produkować właśnie gry, to w tej chwili mediana zarobkowa, zgodnie z danymi z internetu oczywiście, to w przybliżeniu na pracownika musimy miesięcznie liczyć około dwanaście tysięcy złotych na jednego pracownika. W przypadku jakbyśmy chcieli zatrudnić sobie pracowników stu, no to musimy tutaj nasz budżet, tutaj sobie otworzymy tabeleczkę i nasz budżet tutaj dopiszemy sobie pracownicy. Pracownicy, oczywiście pracownicy pracujący nad grą, a nie mówimy tutaj jeszcze o administracji, obsłudze prawnej i tak dalej. Więc tacy pracownicy, jeżeli zatrudnimy ich stu, no to sto czterdzieści cztery tysiące to nas wyjdzie w okolicach sto czterdzieści cztery, no sto czterdzieści cztery tysiące jeden pracownik rocznie będzie zarabiał. Więc tutaj nas to wyjdzie czternaście milionów czterysta tysięcy złotych rocznie. Sami pracownicy. Bo wiele, wielu graczy to nie, nie wie, skąd się bierze w ogóle kwota za grę, dlaczego gry są takie na przykład drogie i, no i skąd się bierze w ogóle ta y, koszt produkcji gry. No największym kosztem produkcji zawsze w każdej grze jest właściwie y, pracownik. I tutaj mamy, zobaczcie, czternaście milionów czterysta tysięcy rocznie za stu pracowników. Y, pracownicy sto osób tutaj wpisujemy, to mamy czternaście milionów czterysta tysięcy. Teraz tak, jak chcemy założyć sobie takie nowe studio, żeby wyprodukować taką grę jak Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, to będziemy jeszcze potrzebować biura do tego, prawda?
Będziemy potrzebować biura, a jak biura, no to jeszcze oczywiście wyposażenie tego biura, sprzęt, narzędzia w postaci różnych licencji do programów, tak, trzy D i innych tam muzycznych i tak dalej. I to jest średnio tego, jak, jak się przelicza mniej więcej w biznesplanach w dzisiejszych czasach, to jest średnio jakieś dwadzieścia procent kosztu. Czyli mamy w okolicach, w okolicach między trzy a sześć milionów, zależy wiadomo od jakości tego sprzętu, zależy jakie licencje sobie weźmiemy, oczywiście na start. Możemy też skorzystać z silników darmowych, więc silnik możemy na przykład odliczyć początkowy koszt, będzie to nasz późniejszy koszt, jak już będziemy płacić za licencję sprzedanych gier, bo na przykład takie silniki jak Unreal Engine pięć, czy dajmy na to ten najbardziej popularny silnik gier Indie Unity, dajmy na to silnik, to są silniki, które nie wezmą od nas pieniędzy na start, możemy tworzyć na nich gry, jednakże w późniejszym czasie poniesiemy ten koszt w momencie, jak będziemy sprzedawać już tą grę, bo wtedy wezmą sobie swój udział jakby w procencie, zależnie od sprzedanych kopii gry na różnych platformach. Więc tutaj trzeba założyć, powiedzmy optymistycznie zakładamy, że tutaj mamy sto czterdzieści, tutaj mamy czternaście milionów czterysta, tak, rocznie. Czyli jak na dwa lata zakładamy budżet, no to mamy yy, dwadzieścia dziewięć, no załóżmy trzydzieści milionów. trzydzieści milionów, bo to jeszcze tam wiadomo trzeba raz trzydzieści milionów to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, cztery. Dobrze, trzydzieści milionów to mamy pracownicy. No i taki sprzęt, infrastruktura i licencje, no to trzeba policzyć w okolicach piętnastu do dwudziestu procent, czyli musimy założyć tutaj, no, optymi-, opty-, zaokrąglając, żeby nam łatwiej się liczyło, pięć milionów sobie założymy, że powinno nam wystarczyć. Więc mamy już łącznie trzydzieści pięć milionów złotych na sam start. Zatrudniamy pracowników, oczywiście to mówimy tutaj o dwuletnim koszcie, tak, że w dwa lata chcemy stworzyć taką gierkę jak Clair Obscura i mamy t-, sami pracownicy i sprzęt, który im zapewnimy, licencję i tak dalej, to jest już koszt trzydzieści pięć milionów złotych, tak. No i teraz tak, jak już mamy to zrobione, no to teraz jak tworzymy grę, na początku wiadomo, zajmujemy się wytworzeniem podstaw tej gry, więc nie potrzebujemy jeszcze nie wiadomo jakich zaawansowanych narzędzi. Jednakże w późniejszym momencie, jak już będziemy mieć grę powiedzmy w takim, w becie czy coś takiego po tym roku produkcji, zaczniemy ją udźwiękowiać też między innymi. W międzyczasie musimy zacząć współpracę z jakimś muzykiem, tak? Możemy oczywiście zatrudnić takiego muzyka, czy tam nawet zespół muzyczny, czy ewentualnie na przykład jakąś orkiestrę do tworzenia gry, e, dźwięku. Jednakże no tutaj różnie, różne podejścia są stosowane i jeżeli chcemy taniej, a my chcemy taniej, bo to jest nasza pierwsza gra, nie wiadomo jaki będzie miał sukces, to nie będziemy mieć raczej własnego konkretnego muzyka znanego powiedzmy w branży, tylko raczej albo zatrudnimy kogoś, kto dopiero zaczyna w tej branży, albo jeżeli chcemy mieć powiedzmy marketingowy taki, wiecie, strzał, że ktoś tam sławniejszy nam tworzył muzykę, no to podpiszemy z nim licencję, dzięki czemu nam stworzy tą powiedzmy muzykę do gry, ale nie na wyłączność. Bo czym to się różni? Jeżeli będziemy mieć muzykę na wyłączność, będziemy mieć własnego muzyka, to wtedy cała muzyka z gry będzie należeć do nas i będziemy mieć, że tak powiem, wolność twórczą w promowaniu tej gry i tak dalej, i tak dalej. Wszędzie ta muzyka może być przez nas używana, łącznie z tym, że gracze, twórcy na YouTubie i tak dalej będą mogli tej muzyki używać grając w tą grę, nie będą musieli jej, nie wiem, wyciszać, bo będą, nie będą tracić wtedy monetyzacji. Natomiast jeżeli wykorzystamy muzykę w grze, która jest na licencji jakiegoś tam gościa, no to zapłaciliśmy mu za muzykę, mamy muzykę w grze, gracze mogą sobie grać, natomiast niestety osoby, które będą nadawać naszą grę, będą mogły tracić monetyzację, no bo muzyka nie należy do nas tak naprawdę. Mamy tylko licencję na używanie tej muzyki w grze. Natomiast tych licencji na taką komercyjne używanie, dajmy na to, muzyki podczas grania, obgrywania gry na YouTubie czy tam na streamingu nie mają, nie, nie będzie jakby ta licencja tam obowiązywać. No i niestety będą gracze, którzy zajmują się streamingiem czy YouTube, na YouTubie, będą tracić monetyzację w takich filmach. No i żeby tego uniknąć, po prostu robi się muzykę, wykupując całkowicie. Najlepiej mieć kogoś, kto po prostu tą muzykę produkuje u nas bezpośrednio w firmie i wtedy takiego problemu nie ma. W naszym przypadku powiedzmy zatrudnimy jakiegoś muzyka, któremu zapłacimy powiedzmy milion. Zapłacimy mu milion, żeby mieć yy, no, żeby mieć po prostu taki jakby atut marketingowy, że ktoś tam sławny nam po prostu zrobił muzykę do gry i żebyśmy mieli tą muzykę. Jak widzicie, tu już mamy sam tylko początkowy koszt, to mamy trzydzieści sześć milionów złotych, a jeszcze teraz będą dochodzić nam kolejne koszty, jeżeli chodzi o produkcję gier. Ogółem w produkcji gier największym kosztem zawsze, zawsze jest jakby no, koszt utrzymania studia i właśnie płacę pracownikom. No bo ktoś się zastanawia, co może tyle kosztować przy produkcji gry. No jeżeli zobaczcie, w Polsce mediana w tej branży wynosi w okolicach dwanaście tysięcy wypłata, no to w takich droższych, powiedzmy, państwach, takich jak na przykład, nie wiem, Stany Zjednoczone, czy dajmy na to właśnie Francja, ta mediana może być wyższa. Chociaż tutaj powiem wam, Polska akurat już tą medianę ma dość wysoką, no i to jest też tak, że wiecie, to jest średnia, średnia, a są zależnie na przykład jak ktoś jest, powiedzmy, nie wiem, dobrym deweloperem, jest zatrudniony przez nas, bo chcemy na przykład no, zrobić lepszą grę i na przykład zatrudniamy lepszych pracowników, to tak naprawdę możemy niektórym płacić znacznie więcej niż te dwanaście tysięcy. To jest tylko i wyłącznie taka przybliżona kwota, która mogłaby, powiedzmy, obowiązywać, jakbyśmy mieli samych takich nowicjuszy. Natomiast no, na pewno będą tutaj, że tak powiem, negocjacje płacowe z różnymi pracownikami różne i jak ktoś się będzie czuł, że zarabia mało, to będzie żądał podwyżki i tak dalej. Więc to nie jest też tak, że to jest ostateczny koszt, że, że podpiszemy z każdym umowę na dwa lata i tyle. To nie tak działa niestety. No i do tego wszystkiego jeszcze trzeba teraz doliczyć, no bo tak, no zatrudniać pracowników sami nie będziemy, tak? Nawet jak jesteśmy, powiedzmy, właścicielem studia, potrzebujemy kadry. Potrzebujemy tutaj jakiegoś takiego biura operacyjnego, które będzie zajmowało się promocją, działem właśnie kadr, dział kadr, potrzebujemy dział prawniczy. Po co nam dział prawniczy? No po to, żeby wszystkie właśnie te licencje, które podpisujemy, czy to z muzykami, czy na przykład ze studiami, które robią motion capture i tak dalej, żeby mieć odpowiednie umowy, żeby te wszystkie umowy były odpowiednio skonstruowane tak, żebyśmy potem nie wyszli na tym jak Zabłocki na mydle, że na przykład wypuścimy grę, a kurde za same licencje, które będą gdzieś tam obowiązywały i tak dalej, yy, będziemy płacić tyle, że nam zostanie, zostaną grosze, tak? Więc musimy te wszystkie licencje odpowiednio tutaj yy, wyważyć, bo wiadomo, im bardziej licencja na naszą wyłączność, tym większy koszt, ale z drugiej strony większa wolność twórcza i później większe zyski, więc tutaj to trzeba wszystko wyważyć i też trzeba to wszystko doliczyć. Więc na późniejsze licencje, motion capture i tak dalej, i tak dalej, trzeba przeznaczyć całkiem niezłą sumkę, tak? Motion capture i tutaj możemy doliczyć, powiedzmy, kolejne tam gdzieś powiedzmy pięć milionów złotych, ponieważ no tyle na pewno, jeżeli będziemy robić R P G akcji, co najmniej tyle nas to y, będzie kosztować. Teraz tutaj jeszcze nie doliczyliśmy tego y, działu marketingu.
marketingu plus prawny plus kadry. No i tutaj możemy wliczyć, że będziemy mieć tam powiedzmy, nie wiem, dwudziestu pracowników, którzy się tym będą zajmować. To są dodatkowi pracownicy poza tymi pracownikami, którzy mogą zarabiać trochę mniej, bo dział marketingu, kadry ten mogą zarabiać mniej, a mogą zarabiać tyle samo, więc licząc, yy, liczymy tutaj, że będziemy mieć powiedzmy tam czternaście milionów, to by było, jakbyśmy zatrudniali tam powiedzmy dziesięciu, tak? Bo sto czterdzieści cztery tysiące rocznie, nie, nie, przepraszam, milion czterysta, no to trzeba tutaj liczyć jakieś trzy miliony złotych do kosztów na oczywiście dwa lata, nie? Bo my liczymy sobie tutaj na, dwa, na około dwa lata, czyli mamy tutaj trzy miliony kolejne, bo bez marketingu gra, no wiadomo, jeżeli nie będzie znana, nie będziemy mieć tutaj takiego działu, który będzie się po prostu zajmował promowaniem tej gry gdzieś tam na targach growych i innych takich miejscach, no to nasza gra będzie istniała <laughs> tylko w naszym studiu, a samo, nie wiem, wrzucanie filmiku z grą, z jakimś gameplayem czy tam y, trailerem na YouTube, no to jeżeli gra w ogóle nie jest znana, jesteśmy nowym studiem, no to raczej nie będzie dobrym pomysłem, bo gra nigdzie się nie wybije. No i żeby taką zainteresowanie jakby naszą grą wokół naszej gry zrobić, no to potrzebujemy działu marketingu, działu prawnego, żeby nam pilnował, wiadomo, licencji i umów zewnętrznych, no i kadr, które będą, że tak powiem, zajmować się wypłacaniem wszystkiego i tak dalej. No i wiadomo, obsługa biurowa to tam już jest w tym tutaj wliczona. Z dwie, trzy osoby, które gdzieś tam jakaś sprzątaczka raz na tydzień i tak dalej, i tak dalej. Mimo wszystko to są wszystko koszty. Jak już widzicie, z samego tego już jest naprawdę, naprawdę dużo. Tutaj motion capture wpisałem, ale tu nie chodzi tylko o motion capture, bo też i inne jakieś outsourcingowe rzeczy. Motion capture plus outsourcing. Wpiszemy tak. Nie wiem, czy to dobrze outsourcing wpisałem, ale no wiadomo, o co chodzi. No i outsourcing, no w postaci na przykład będziecie potrzebować jakichś tam y, modeli broni, no to żeby nie podpisywać nowych licencji, kupujemy te modele broni, dajmy na to od jakiejś tam już bezpośrednio firmy, która takie modele ma na sprzedaż i na przykład sobie na przykład je jeszcze możemy personalizować, czyli potrzebujemy, dajmy na to, modele w konkretnych wariantach i tak dalej, to już wtedy takie firmy outsourcingowe zapewnią nam takie modele i oszczędzimy też troszkę pracy naszym pracownikom, a jednocześnie będziemy mieć jakieś tam na przykład licencjonowane produkty w naszej grze, które już y, będą, że tak powiem, no, sprawdzone, tak? Czyli na przykład jak będziemy robić grę historyczną, no to będzie sprawdzone, że dajmy na to, nie wiem, te szable spełniają kryteria historyczne i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, tutaj naprawdę ilość rzeczy, które przy tworzeniu gry trzeba uwzględnić, jest kolosalna i stąd to też wynikają często takie mm, horrendalne nieraz sumy i koszty. No i teraz, jak już będziemy mieć sobie tutaj to wszystko opłacone, to jeszcze i tak nie jest koniec kosztów, powiem wam, bo potem pod koniec gry, jak już będziemy mieć tą grę powiedzmy w końcowej fazie produkcji, czyli po tych dwóch latach założonych, dwa lata to naprawdę mało dla tworzenia gry jest, no ale powiedzmy mamy wszystko, no, mamy szczęście, tak jak na przykład właśnie tutaj twórcy Clair Obscura, mamy szczęście, udało nam się grę w dwa lata w miarę skończyć. Pod koniec, żeby sobie tą grę szybko jeszcze wydać, mamy akurat, dostaliśmy jeszcze kredyt z banku, tak, no to tam nie będziemy go uwzględniać, no ale trzeba to potem odsetki bankowe uwzględnić. Dostaliśmy kredyt z banku, zatrudniamy jeszcze dwadzieścia pracowników, żeby na koniec jakby przyspieszyć produkcję, żeby w te dwa lata zdążyć. Czyli mamy znowu kolejne trzy miliony kosztów. Na ten rok tylko liczymy, tak, bo sto, milion czterysta czterdzieści dziesięć pracowników, dziesięciu pracowników na rok, czyli o, trzy miliony, dwudziestu kolejnych pracowników, dwadzieścia dodatkowych pracowników. I tutaj mamy kolejne trzy miliony złotych kosztu. No i tutaj zaraz zobaczycie coś ciekawego, bo teraz jak my wyprodukujemy tą grę i gra nam wyjdzie już na rynek, powiedzmy tak, tylko że jeszcze zanim wyjdzie, no dobra, jeszcze wróćmy do jednej rzeczy, bo tutaj oprócz pracowników teraz musimy jeszcze zapłacić za coś takiego jak musimy zrobić właściwie yy, yy, testy, yy, testowanie, jakość, certyfikacja na różnych platformach, na, na P C-tach, konsolach mobilnych i tak dalej. I to testowanie i ta certyfikacja to też jest czasami dość spory koszt i też trzeba tutaj wliczyć, powiedzmy, my pójdziemy tutaj, żeby nam świetnie wyszła gra, powiedzmy milion sobie doliczymy. Yy, testowanie i certyfikacja. No i tutaj doliczamy kolejny milionek, chociaż milion to może być na to mało, ale powiedzmy, no jesteśmy bardzo optymistyczni i bardzo optymistyczni i udało nam się, powiedzmy, certyfikować grę na platformę P C, Xbox, wiadomo, i PlayStation. Dajmy na to naszą, nie? Na te trzy udało się to w miarę przejść i mamy już certyfikację pod koniec. No i teraz, <clears throat> jak sobie wszystko podliczycie, koszt takiej gry Mówię, powiedzmy tak bardzo, bardzo w przybliżeniu. Koszt takiej gry, jak sobie tutaj teraz podliczymy, bardzo w przybliżeniu, przy, którą byśmy wykonali oczywiście pod warunkiem, że wykonamy ją przez dwa lata. No to jak widzicie, tutaj mamy trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden plus sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem równa się czterdzieści osiem, no to plus dodatkowe nieznane jeszcze koszty, inne można tak powiedzieć, bo na pewno takie są. No to w przybliżeniu macie, zobaczcie, żeby mieć budżet na taką grę, to potrzebujecie pięćdziesiąt milionów. A musiałbym tutaj, dobra, wpiszę ręcznie. A nawet zrobimy tak, że wpiszemy niżej. W przybliżeniu pięćdziesiąt milionów złotych, bo tutaj grę produkujemy w Polsce. pięćdziesiąt milionów złotych na to, żeby stworzyć grę w dwa lata i pod warunkiem, że będziemy mieć szczęście. No i teraz jak mamy taką kwotę jak pięćdziesiąt milionów złotych, gdzie stworzylibyśmy taką grę jak Clair Obscura, jakbyśmy mieli szczęście i by gra była tak popularna jak Clair Obscura, no to nie ma żadnego problemu, tak? Sprzedajemy taką grę powiedzmy po sto osiemdziesiąt złotych, więc jak weźmiemy sobie teraz tutaj, przeliczymy na kalkulatorku, yy, już, jak przeliczymy sobie na kalkulatorku, to nas taka gra wyjdzie, mamy pięćdziesiąt milionów, pół miliona, pięć milionów, pięćdziesiąt milionów, mamy pięćdziesiąt milionów i wtedy podzielimy na przykład, sprzedajemy grę załóżmy za dwieście złotych. No to już nam się koszt gry zwraca przy dwustu pięćdziesięciu tysiącach sprzedanych egzemplarzy. Jeżeli sprzedamy, to znaczy zwraca, no to wiecie, dwieście złotych to jest koszt, to jest sprzedaż brutto. My dostajemy na przykład z tego po odliczeniu tam licencji różnych, prowizji sklepów, na których sprzedajemy i tak dalej, powiedzmy na czysto dostajemy stówkę, więc tak naprawdę potrzebujemy sprzedać pół miliona, tak? No bo zobaczmy jeszcze raz, pięćdziesiąt milionów. Tak, podzielić przez dwieście No, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. A, czekaj, czekaj, czekaj. Dobrze? Tak. dwadzieścia pięć tysięcy musielibyśmy sprzedać kopii gry, czyli pięćdziesiąt tysięcy kopii gry. Czyli uwzględniając inne ceny marketingowe i utrzymanie dalsze studia. No, no to w okolicach stu tysięcy gry byśmy musieli sprzedać, żeby mieć taką jakby zapewnianą płynność finansową i żebyśmy mogli powiedzieć, że jest sukces. Więc nie tak wcale dużo byśmy musieli sprzedać tego, pod warunkiem, żebyśmy tworzyli tą grę dwa lata. Średnia produkcja gier w dzisiejszych czasach trwa, to, to trwa w okolicach od dwóch właśnie do czterech lat, chociaż najczęściej to jest trzy cztery lata minimum. I to naprawdę przy takiej większy, przy takim większym studiu, przy stu pracownikach, dlatego byśmy tutaj dołożyli tych dwudziestu dodatkowych pracowników, żeby to po prostu szybciej skończyć. Czyli taka Clair Obscura, jak się sprzedała w ilości pięciu milionów kopii, no to jest to olbrzymi, naprawdę olbrzymi sukces. No i teraz dochodzimy do takiego momentu, że powiedzmy sprzedamy, zrobiliśmy tą grę, udało nam się powiedzmy w te dwa lata i mamy tych dwudziestu dodatkowych pracowników. No i teraz tam pół roku po wypuszczeniu gry potrzebujemy obniżyć koszty, no bo zanim przejdziemy do kolejnego produktu, kolejnej gry wytworzenia, no to potrzebujemy co najmniej roku obsługi tej gry tutaj, którą wypuściliśmy, żeby wiadomo, naprawić błędy, dać patche, stworzyć jakieś dodatki i tak dalej. Nie potrzebujemy już takiego dużego studia. No i stąd się biorą właśnie te takie zwolnienia poprodukcyjne, bardzo często się stąd biorą, że po prostu studia biorą i zwalniają tych dwudziestu dodatkowych pracowników, yy, zwalniają, tak, żeby się pozbyć kosztów. Tutaj nawet z tych stu osób powiedzmy redukują do dziewięćdziesięciu i tych zostają. Główny powiedzmy szkielet osób zostawiają, ale zmieniają po prostu zatrudnienie, zmniejszają zatrudnienie na najbliższy rok czy nawet dwa do obsługi gry, bo do obsługi gry już tyle nie jest potrzebnych pracowników i to jest naturalny tok w branży gier. W dzisiejszych czasach też robi się coś takiego, że się korzysta z outsourcingu, więc zamiast zatrudniać większą ilość pracowników przy tym takim cringe'owym czasie na koniec tego produkcji gry, no to wtedy bierzemy, zatrudniamy jakby zamiast zatrudniać pracowników, kupujemy gotowe pewne rzeczy od innych studii, którzy, studiów, które zajmują się outsourcingiem, czyli na przykład produkują tam efekty dźwiękowe, muzykę, czy tam te różne modele postaci i tak dalej. Najczęściej to też robi się tak, że się zamawia konkretne modele, na przykład po, wrogów, tam przedmiotów, postaci i tak dalej. Mamy te modele, więc nie musimy my ich tworzyć. One są na licencji dla nas, na przykład na wyłączność dla nas, więc to nie są modele z jakiegoś tam katalogu, że ten model pojawi się w pięćdziesięciu innych, powiedzmy, grach, tak? Tylko będzie tylko i wyłącznie dla nas, bo my zrobiliśmy zlecenie na te modele, dajmy na to do tej firmy outsourcingowej i mamy te modele na wyłączność i oni nie mogą ich wykorzystać nigdzie indziej, tylko jedyne, co musimy zrobić jeszcze dodatkowo, no to oczywiście poinformować w napisach, że skorzystaliśmy i, i na przykład część grafiki jest stworzona przez taką albo inną firmę outsourcingową, czy tam ewentualnie nawet inne studio deweloperskie. I tak to mniej więcej wygląda, więc w dzisiejszych czasach tworzenie takiego studia jest mocno ryzykowne, bo koszty są, jak widzicie, olbrzymie. Jest to naprawdę kilkadziesiąt, a czasami nawet gdybyśmy tu powiedzmy to teraz przełożyli, żebyśmy cztery lata tworzyli tą grę, no to potrzebowalibyśmy jakiś ponad stu milionów złotych, w okolicach tam stu milionów, a nawet i trochę więcej, bo to wiadomo, że tutaj nie uwzględniamy wszystkich kosztów, bo wiele rzeczy tutaj nie uwzględniłem, tylko takie najgłówniejsze, a dochodzą jeszcze różne inne dodatkowe wydatki, których tutaj po prostu nie uwzględniono, tak? Więc koszt produkcji gier w dzisiejszych czasach, założenie studia, no to jest to duże ryzyko, no bo gra musi wyjść dobra, bo jeżeli nie wyjdzie dobra, będziemy co? Jeżeli w dwa lata zrobimy powiedzmy pięćdziesiąt milionów, będziemy stratni. Stąd też jak mamy na przykład takie studia jak na przykład Daedalic Entertainment, jak oni produkowali tego Golema trzy lata i wydali na produkcję tego Golema powiedzmy tam siedemdziesiąt milionów, tak, czy tam pięćdziesiąt milionów euro, no to dlatego stąd też wynikają ich problemy późniejsze finansowe, <clears throat> że po prostu wtopili te pięćdziesiąt milionów. To jest tak, jakby z tych pięćdziesięciu milionów zwróciło im się tylko pięć, jedna dziesiąta. Bo gra okazała się całkowitą klapą i właściwie wszystkie koszta związane z produkcją tej gry jakby muszą teraz odrobić <laughs> czymkolwiek innym, tak? Więc jeśli zastanawialiście się, ile kosztuje wyprodukowanie przeciętnej gry R P G, powiedzmy, której koszt, czas produkcji będzie wynosił w okolicach dwóch lat i będzie robione to przez średnie studio w wysokości stu osób, no to wychodzi w okolicach na polskie pięćdziesiąt sześćdziesiąt milionów złotych. Tyle w tym odcinku, żeby ten odcineczek nie był za długi. Jak Wam się podobało, no to oczywiście liczę na łapkę górę, w górę i subskrypcję. I zapraszam do kolejnych odcinków za jakiś czas. Trzymajcie się, hejo.